Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, wybrałem się nad jeziora do Augustowa, ale jak widzicie za moimi plecami wieje wiatr, ruszają się drzewa, jest bardzo zimno i no, niedobra pogoda do tego, żeby popływać w jeziorze. Woda zimna, jak widzicie też plaża za moimi plecami pusta. Ale co tu zrobić, kiedy pojedziemy na wakacje, na urlop i jest zimno, a terminu nie możemy zmienić, bo w pracy dostaliśmy właśnie taki urlop. Gdzie szukać słońca? Otóż, moi drodzy, chcę Wam powiedzieć dzisiaj i zaproponować Wam inne słońce. Jeżeli nie mamy na plaży słońca, to możemy znaleźć słońce w kościele Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. Tam, gdzie jesteśmy na wakacjach, poszukajmy kościoła, gdzie jest wystawienie Najświętszego Sakramentu. Jezus Chrystus w monstrancji. To jest nasze słońce, które na pewno oświetli naszą duszę i pomoże nam odpocząć naszej duszy. Zróbmy wakacje, jeżeli nie dla ciała, to dla ducha. Adoracja Najświętszego Sakramentu to jest prawdziwy odpoczynek dla naszej duszy. Moi drodzy, jest to szczyt naszej modlitwy, jest to taka najważniejsza modlitwa. Nie musimy być bardzo przygotowani do adoracji. Starczy znaleźć gdzieś kościół z adoracją, wystawiony Najświętszy Sakrament, czyli obecny Jezus Chrystus, wejść do tego kościoła, uklęknąć, czy też usiąść w ławce i powiedzieć Panu Bogu o naszym życiu, o naszych sprawach, o naszych radościach, smutkach, o naszych planach na następny rok. Moi drodzy, zachęcam Was do tego bardzo serdecznie, zwłaszcza w te zimne dni naszych wyjazdów wakacyjnych. Niech nasza dusza będzie rozgrzana obecnością Jezusa Chrystusa. Chcę też przypomnieć Wam, że w Najświętszym Sakramencie jest obecny naprawdę Jezus Chrystus, realnie obecny. On na Was czeka.
Niech na te wakacyjne przygody, i ciepłe, i zimne, Bóg Wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.